Oj, powiem wam, że no kurde, stęskniłem się troszkę za tym gadaniem do was i do mikrofonu. Nie ukrywam. Dzień dobry, czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku, tym razem z Modern Warfare dwa. Tak jak mówiłem, po dłuższej przerwie już, moi drodzy, wracam powoli do świata żywych, przy okazji jednocześnie bardzo wam oczywiście dziękując za masę miłych słów odnośnie mojego ostatniego filmu, który trochę wam wytłumaczył między innymi dlaczego tego Modern Warfare dwa ostatnio przez parę dni od premiery praktycznie na kanale nie było. A dzisiaj też chciałbym zrobić taki film, który robiłem zawsze właśnie z moimi, może już nie pierwszymi wrażeniami, ale biorąc pod uwagę, że przez ostatnie parę dni raczej w Call of Duty nie grałem, wróciłem sobie do niego jakieś dwa dni temu, dalej można stwierdzić, że te moje wrażenia to są moje pierwsze wrażenia. Natomiast w tym filmie jeszcze bardziej niż to, co ja będę gadał, jest ważne to, co wy będziecie mówić, bo na pewno macie większe doświadczenie w Call of Duty Modern Warfare dwa ode mnie, przez to właśnie, co się u mnie w życiu osobistym ostatnio działo. Dlatego koniecznie napiszcie mi w komentarzach, czy dobrze wam się w to Call of Duty gra, czy lepiej niż w becie, czy jest coś, co was całkowicie od gry odrzuca, a może uważacie, że jednak ten kierunek, w którym nowy kod poszedł, jest kierunkiem po prostu dobrym. Aby zacząć czymś pozytywnym, i to nie jest też tak, że to będzie jedyny pozytyw, albo zaczynam od pozytywów, bo potem moim zdaniem są same negatywy, to tylko powiem, że dla mnie Modern Warfare dwa jest aktualnie najlepszym F P S-em dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Inna sprawa też jest taka, że za dużo jakiejś ogromnej konkurencji to Call of Duty w klimacie tych takich militarystycznych shooterów, militarystycznych F P S-ów, no nie miał. Natomiast chciałem tylko, aby to było jasne już od samego początku i chcę też, aby było jasne to, że dla mnie Call of Duty Multiplayer jest praktycznie raczej takim przystankiem albo pewnego rodzaju rozgrzewką, szansą na wymaksowanie broni, poodblokowywanie różnych dodatków po to, aby później grać sobie w Warzona dwójkę. A przede wszystkim jestem w dalszym ciągu mega ciekawy tego, co nam przyniesie tryb D M Z, o którym o dziwo jeszcze tak naprawdę nic nie wiadomo. Jeżeli nie wiecie, czym ma być ten tryb D M Z, to pokrótce ma być to coś w klimacie Escape from Tarkov, czyli wychodzicie na mapę, zbieracie jakieś zasoby, robicie zadania i później się ekstraktujecie, czyli takie typowe Extraction Royale. A mniej więcej jak to będzie wyglądało albo jakie mechaniki będą stosowane, będziemy mogli stosować w tym trybie, to mogliśmy między innymi zobaczyć w kampanii dla pojedynczego gracza, gdy było parę misji, które wymagały od nas po prostu craftingu różnego rodzaju przedmiotów.
Co nie zmienia faktu, że dla mnie te misje były jednymi z najgorszych i najmniej ciekawych, ale to tylko w tym momencie moje zdanie. Swoją drogą, jeszcze taki zabawny fakt. Gra postanowiła zrestartować mi cały postęp mojej kampanii dla pojedynczego gracza, także nie naliczyło mi żadnych nagród oraz nie naliczyło mi tego, że w ogóle przechodziłem kampanię, co tylko bardzo dobrze koresponduje z tym, że jednak przy premierze to Modern Warfare dwa było i jest w dalszym ciągu obarczone naprawdę wieloma, wieloma błędami, począwszy od tych, które już gdzieś tam w toku gry zostały naprawione, jak na przykład to, że nie można było dołączać ze znajomymi do lobby, bo po prostu gra wam crashowała. I tak, generalnie rzecz biorąc, moje zdanie to takie najważniejsze, dla mnie przynajmniej, albo dla tych, których <laughs> interesuje moje zdanie, jest takie samo. Modern Warfare dwa to F P S dla mnie, na którego czekałem, a mówiąc F P S mam na myśli po prostu mechaniki, a niekoniecznie wszystkie mapy na przykład, albo wszystkie decyzje projektowe, które zostały tutaj popełnione w trakcie tworzenia tej gry, bo nie wiem, kto wpadł na pomysł, aby robić mapę, na której mamy trzynaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć samochodów i ktoś pomyślał jakimś cudem, że taka mapa będzie mapą bardzo dobrą. Okej, sam się zdziwiłem, że nie gra się na niej aż tak źle, natomiast no, w dalszym ciągu moim zdaniem popełniono tutaj gdzieś ogromny błąd przy projektowaniu, żeby w ogóle pomyśleć, że coś takiego można do gry wrzucić. Natomiast z drugiej strony sam gameplay, samo poruszanie się, sam movement, nie lubię tego określenia, ale wydaje mi się, że on najlepiej opisuje całą złożoność właśnie płynności tej naszej postaci, przechodzenia z biegu do kucania, przechodzenia z przycelowania do nieprzycelowania. To wszystko odpowiada mi w stu procentach. I oczywiście, jeżeli mi odpowiada w stu procentach, to typowemu, klasycznemu graczowi Call of Duty nie do końca, ale nie o tym już tutaj będę dyskutował, bo wydaje mi się, że to już zostało poruszane wielokrotnie. To, co natomiast mnie zaskoczyło, gdy pierwszy raz znowu odpaliłem Modern Warfare dwa przy samej premierze, to to, że odczułem, jakby delikatnie zwiększono ten time to kill. W becie wyglądało to tak, że naprawdę wszystko działo się bardzo szybko i już gdzieś tam na pewnym dystansie, czy to był średni, czy długi, nawet jeżeli trafiłeś gościa trzema, czterema kulami, to od razu zaliczało ci fraga. W pełnej wersji gry wydaje mi się, że jest to teraz troszkę dłuższe, że to T T K jest dłuższe, że nie wystarczy już parę kul, przynajmniej na średnim dystansie, żeby kogoś ubić, ale oczywiście może to gdzieś być tylko moje odczucie, nie patrzyłem na jakieś dogłębne statystyki, nie liczyłem wszystkiego co do każdej milisekundy. I nie ukrywam, że czasami mnie to lekko potrafiło zirytować, jak widziałem, gdy przeciwnicy potrafią połykać te pociski i nagle znikają za rogiem, nic im się nie dzieje.
No ale taki mamy klimat, jestem w stanie to delikatnie rzecz ujmując przetrawić, tym bardziej jeżeli całe swoje życie przegrałem w Battlefield, gdzie to T T K no było powiedzmy na takim średnio długim poziomie, w zależności oczywiście od części. Rzecz, która mi się osobiście mm, podoba, aczkolwiek rozumiem, że może budzić lekkie kontrowersje, to sposób, w jaki odblokowujemy dodatki do broni, bo z jednej strony w tym kodzie zrobiono tak, że aby odblokować, nie wiem, celownik, czy lufę, czy cokolwiek innego do powiedzmy M-ki, to nie wystarczy grać po prostu samą M-ką, ale nawet trzeba się gdzieś tam rzucić z motyką na słońce i zagrać na przykład shotgunem, czyli teoretycznie takim karabinem, takim sprzętem, który nas w ogóle nie interesuje. Jeżeli chodzi o mnie, rozumiem ten zabieg, podoba mi się on, bo zmusza to troszkę nas do tego, abyśmy może wyszli odrobinę ze swojej strefy komfortu, abyśmy zaczęli grać też innymi karabinami, abyśmy po prostu poznawali styl gry, gdy nie gra się tylko tym jednym karabinem, który wiemy, że jest naprawdę dobry. Natomiast wiem, że gdzieś tam ludzie nie do końca ten system czasami doceniają, co nie zmienia faktu, że mogą też tego nie doceniać przez to, jak bardzo źle jest zaprojektowany interfejs użytkownika. To już były sygnały w tym temacie przy samej becie, natomiast teraz, gdy mamy odrobinę więcej trybów, gdy mamy odrobinę więcej map, czasami to wszystko teraz zlewa się praktycznie w jedno, bardzo ciężko się przez te kwadraciki, przez te prostokąciki przeklikiwuje i po prostu jest to mocno nieintuicyjne. Dlatego też wydaje mi się, że odblokowywanie niektórych rzeczy jest po prostu uciążliwe z racji właśnie tego interfejsu, który jest po prostu nieczytelny. I ogólnie, mimo tego, że gra mi się naprawdę dobrze, mimo tego, że mam ten syndrom jeszcze jednej rundy i odblokowywania broni, odblokowywania gadżetów, odblokowywania kamuflaży, które na przykład złota, z tego co zasięgnąłem opinii wytrawnych kodziarzy w Modern Warfare dwa, żeby zrobić złoto, to jest to najprostsza rzecz na świecie w stosunku do wszystkich innych kodów. Pewnie nawet ja <laughs> dam sobie radę coś takiego zrobić. To odczuwam na razie lekki niedosyt i jest on na pewno spowodowany tym, że praktycznie poza faktem większej ilości map, no bo to się rozumie samo przez się, w końcu premiera Multika, przez to, że jest więcej trybów, osobiście mój ulubiony to zakładnik oraz zabójstwo potwierdzone, chociaż z tymi trybami to też jest u mnie tak, że w zależności od tego, jak skill-based matchmaking mnie wrzuci, to albo mi się gra dobrze, albo mi się gra źle i w ogóle nie jest to czasami zależne od tego, w jaki tryb gram. To odczuwam lekki niedosyt. Brakuje mi w tym Call of Duty ogólnie, wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale przyzwyczaiłem się do tego w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa. Brakuje mi zawartości. Brakuje mi przede wszystkim Battle Passa.
Brakuje mi jakiejś głębi w tym, brakuje mi jakiejś takiej większej, może bardziej złożonej możliwości grindowania. Brakuje mi na pewno i nie tylko mi trybu hardcore, który w Modern Warfare dwa będzie po prostu tierem jeden, tierem jeden, tierem jeden. <laughs> Nastąpiła po prostu zmiana nazwy. Natomiast to wszystko ma zostać dodane wraz z premierą Warzona dwa oraz trybu D M Z, czyli szesnastego listopada, no i wtedy już to całe Call of Duty po prostu będzie na naszych dyskach i może wtedy będzie można tak naprawdę mówić o pełnoprawnym, stuprocentowym produkcie, bo jak na razie dla mnie jest to bardzo solidny F P S o bardzo dobrych mechanikach strzelania, bardzo fajnym zachowaniu broni, bardzo dobrą możliwością personalizacji swojego karabinu. To wszystko jest bardzo realistyczne, ale jeszcze jednak brakuje tych takich podstawowych funkcjonalności. Ja na przykład bardzo chciałbym zobaczyć możliwość, nie wiem, głosowania na mapy albo możliwość jakiegoś wejścia do gry tak, aby zagrać na danej mapie, bo teraz jedyne co robimy, to wybieramy playlistę, co chcemy grać, a to jaką mapę dostaniemy, to jest po prostu całkowity totolotek i potrafi być to irytujące, jeżeli na początku po premierze zaczynałem grę i losowało mi praktycznie w połowie przypadków te same mapy, które były w becie. Nie mogłem po prostu zagrać w nic nowego. Treyarch już zresztą zaznaczył, że na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zostaną dodane te funkcjonalności, które zawsze w Call of Duty były, a teraz no po prostu ich jeszcze nie ma. Mowa konkretnie o jakichś e-sportowych trybach gry, o przede wszystkim rankedach, o tym, że możecie zobaczyć, jakiego macie skilla, mówiąc jakiego mam na myśli po prostu liczbowo. W końcu będzie widać top dwieście pięćdziesiąt graczy w leaderboardsach i wiele, wiele więcej, cytując samego tweeta. No także jak moi drodzy widzicie, wydawanie gry w częściach nie jest do końca domeną tylko Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa i niedokończanie czegoś, a dodawanie po premierze. Też się w sumie zastanawiam teraz tak głośno, w którym momencie się to wszystko zaczęło w taki sposób dziać, że gra jest wydawana, a w dobie dobrodziejstw internetu nie trzeba jej wydawać w całości, tylko można wydać poszatkowane w częściach, bo czegoś się na przykład zrobić nie zdążyło, albo coś jest zrobione źle i można to po prostu wyłączyć, aby naprawić i włączyć za miesiąc albo za dwa. No nic, pozostaje mieć nadzieję, że nie będzie w przypadku Modern Warfare dwa i Call of Duty trwało to tyle, ile w przypadku Battlefielda i Electronic Arts, przynajmniej przez pierwsze miesiące, bo teraz, jeżeli chodzi o Battlefielda, jesteśmy rok po premierze, praktycznie, no zaraz będzie rok i no i teraz gra wygląda tak, jak powinna wyjść ten rok temu. No ale nic, moi drodzy, to tak na szybko na dzisiaj. Mam nadzieję, że cieszycie się z powrotu, mam nadzieję, że miło się wam materiał oglądało. Czekam na komentarze, no i niedługo kolejne materiały, między innymi z Modern Warfare dwa też, ale i nie tylko. Trzymajcie się, pa pa.